Ekscelencjo, drogi księże arcybiskupie Wiktorze, drodzy księża biskupi pomocniczy, wielebne siostry zakonne, czcigodni kapłani, szanowni państwo. O nowej ewangelizacji mówi się dzisiaj w Kościele bardzo wiele. Mówią niemal wszyscy i wszystko. Liczba jej poważnych definicji przekroczyła około dwadzieścia, mniej poważnych około sto pięćdziesiąt. Na szczęście przedostatni synod biskupów, Nowa Ewangelizacja dla krzewienia wiary, idąc za nauczaniem świętego Jana Pawła drugiego i Benedykta szesnastego, potwierdził definicję, a Ojciec Święty Franciszek w Ewangelii Gaudium też konkretnie pisze o adresatach nowej ewangelizacji. Chcę o tym powiedzieć na samym początku, bo nieraz to pojęcie funkcjonuje w oderwaniu od nauczania papieży. Jest taka skłonność, niestety w naszej archidiecezji również, żeby nową ewangelizacją nazywać wszystko. Nieraz sama nazwa budzi różne opory wśród tych, którzy ewangelizowali i ewangelizują do tej pory. Mogą mieć takie poczucie: teraz wszystko ma być od nowa, to znaczy, że to, co robiliśmy do tej pory, było złe, niedobre. Absolutnie to nieprawda. Nic takiego, to błędne myślenie. Nowa ewangelizacja jest to pojęcie bardzo ścisłe, zdefiniowane bardzo mocno przez samego świętego Jana Pawła drugiego i po raz pierwszy papież definiuje w dokumencie Redemptoris Missio w punkcie trzydziestym trzecim, wyznaczając obszary ewangelizacji. W trzecim obszarze podaje, że obszar ewangelizacji właśnie jest nową ewangelizacją, a wcześniej, jak nazywał to Jan Paweł drugi, używał pojęcia reewangelizacja, to jest głoszenie Ewangelii tym, którzy są ochrzczeni, należą do Kościoła, ale porzucili praktyki chrześcijańskie i potrzebują głoszenia wiary na nowo. Sięgnijmy do Biblii. W Ewangelii Świętego Mateusza w rozdziale dziesiątym, w wersetach od piątego do siódmego. Tych to dwunastu wysłał Jezus, dając im następujące wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie.
Mamy tutaj do czynienia z Jezusową nową ewangelizacją. Konkretnie Jezus nazywa adresatów. Idźcie do tych, którzy poginęli z domu Izraela. Nie do pogan, nie do miast samarytańskich, ale do swoich. A więc pierwsza misja apostolska jest konkretnie dedykowana do tych, którzy poznali objawienie, ale je zagubili. Nowa ewangelizacja jest głoszeniem Ewangelii tym, którzy zagubili, zneutralizowali lub spłaszczyli doświadczenie wiary. A więc zasadniczo różni się tylko i wyłącznie adresatem. Celem nowej ewangelizacji jest ponowne doprowadzenie człowieka do tego, żeby odkrył, że Bóg czyni go uczestnikiem swojego życia. Jest doświadczeniem na nowo Boga i Jego miłości i dlatego nowa ewangelizacja posługuje się głoszeniem kerygmatu, głoszeniem Jezusa Chrystusa, bo to kerygmat zawsze rodzi wiarę i również ją ożywia. Spotkanie człowieka z Bogiem to jest pełne mocy wydarzenie, w którym człowiek zewangelizowany wyznaje: Jezus Chrystus jest moim Panem. Nowa ewangelizacja jest troską o tych oddalonych. Ksiądz arcybiskup Wiktor na rozpoczęcie sesji plenarnych naszego synodu powiedział: Jedno natomiast wydaje się pewne. W młodszych pokoleniach następuje wyczerpywanie się religijności przejętej wraz z kulturowym dziedzictwem. Ludzie młodzi albo doświadczą i świadomie wybiorą Chrystusa, a wraz z Nim wspólnotę Kościoła, albo odstawią go na margines swojego życia wraz z innymi porzucanymi nawykami i tradycjami. Żyjemy w momencie przełomu, mówił ksiądz arcybiskup, w którym bardzo ostrożnie trzeba dozować wino między starymi a nowymi bukłakami. Do tego właśnie potrzebne jest synodalne wsłuchiwanie się w natchnienie ducha, który wie, którędy poprowadzić Boży lud. Wielką szansą włączenia się w nurt nowej ewangelizacji, tak rozumianej za świętym Janem Pawłem drugim, jest nasz synod. Przecież widzimy to wszyscy. Rzeczywistość topniejących parafii, odejście wielu, brak przeżywania relacji z Jezusem, szczególnie w młodym pokoleniu, w pokoleniu trzydzieści pięć plus, odłożenie na bok praktyk religijnych. To właśnie Kościół katolicki, rozpoznając jako przynaglenie, jako znak czasu, pragnie uczynić z działań ewangelizacyjnych jeden z priorytetów duszpasterskiej aktywności, zwłaszcza na poziomie parafii, bo to parafia jest pierwszym miejscem ewangelizacji. Dotychczasowa nasza posługa nie koncentrowała się dostatecznie, wystarczająco na poszukiwaniu i przyciąganiu oddalonych, tych, którzy odeszli. A powiedzmy sobie szczerze, przed Bogiem jesteśmy też za nich odpowiedzialni.
Stąd potrzeba najpierw, jak mówi Ojciec Święty Franciszek, pastoralnego nawrócenia, nawrócenia duszpasterskiego. Nie mamy konserwować, ale przechodzić do działań misyjnych, do wyjścia na zewnątrz, do ewangelizacji. Nie mamy otwierać kościołów i czekać, tylko mamy wyjść z dobrą nowinę do sióstr i braci. Mamy zobaczyć, czy wspólnota wiary, w której żyje, parafia, grupa, do której należy, nie wpadła w zamknięte kółko adoracji, kanału samowystarczalności. Musi być forma wyrazu na zewnątrz, otwartość i ewangelizacja w parafii. Jak powiemy za Ojcem Świętym Franciszek z Ewangelii Gaudium, to jest metoda na, na te czasy. Jeśli średnio dominikantes w naszej archidiecezji jest około czterdzieści procent, czyli cztery na dziesięć chodzi do kościoła, to nas wszystkich, całej parafii, archidiecezji, musi obchodzić pozostałe sześciu. Tym, którzy przychodzą, tej czwórce, mamy się z nimi modlić, mamy ich umacniać, mamy ich zachęcać do świadectwa i do ewangelizacji. Ale potrzeba, abyśmy pomyśleli o tych pozostałych sześciu. Przecież znamy ich, wielu z was mieszka z nimi w domach, chodzicie z nimi do pracy, na uczelnię, do szkoły. To jest konkret w nowej ewangelizacji. Nie może nam wystarczyć czterech na dziesięciu. Pionierem nowej ewangelizacji, jak wiemy dobrze, jest sługa Boży, kapłan naszej archidiecezji, ksiądz Franciszek Blachnicki. I ksiądz Franciszek Blachnicki, tworząc ruch Światło Życie, już wtedy zachęcał i prosił, że trzeba dokonać diagnozy, jak, jaka jest potrzeba nowej, jaka jest potrzeba ewangelizacji. I zachęcał nas wtedy, że mamy posłużyć się trzema narzędziami: widzieć, osądzać, działać. Diagnoza nowej ewangelizacji i potrzeb jej na obszarze parafii, archidiecezji jest niesamowicie ważna i w różny sposób od charakterystyki parafii, od, od lokalności tych parafii, tych wspólnot jest zupełnie inna. Na obszarze archidiecezji dostrzec można wiele funkcjonujących ruchów i grup podejmujących działania ewangelizacji, które pozostają czasem w pewnym rozproszeniu, nieskoordynowaniu, czasem niestety nawet rywalizacji. Wiele robimy osobno, każdy ruch, każda wspólnota. Ale pytanie dzisiaj, co robimy razem? Siłą nowej ewangelizacji jest jedność tych ruchów i tych grup. Czas, aby w parafii, w mieście, w dekanacie, w archidiecezji podjąć dzieło nowej ewangelizacji razem na modlitwie i razem w działaniu ewangelizacyjnym, zachowując oczywiście różność charyzmatów wspólnot. Budowanie jedności i odpowiedzialności za Kościół lokalny jest naszym wspólnym zadaniem.
Jezus mówi do nas wszystkich, znamy ten nakaz misyjny, idźcie i głoście. Jezus czyni nas uczniów i misjonarzy. Jeśli doświadczamy wiary, jeśli doświadczamy żywego Jezusa Chrystusa, to nie my nie możemy Go zatrzymywać tylko dla siebie, ale potrzeba, abyśmy się Nim podzielili z tymi, którzy się oddalili. Święty Jan Paweł drugi mówił, że nie możemy być spokojni, kiedy pomyślimy o siostrach i braciach, tak jak my odkupionych krwią Chrystusa, którzy żyją nieświadomi Bożej miłości. Za synodem biskupów chcę powiedzieć, że znakiem nowej ewangelizacji są ruchy kościelne i nowe wspólnoty, które są dla dzisiejszego Kościoła wielkim błogosławieństwem. Z tego miejsca pragnę bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy dzieło nowej ewangelizacji podejmują w naszej archidiecezji. Też jest to konkretny obraz, którym chcę się z wszystkimi podzielić. Ruch Światło Życie, Diakonia Ewangelizacji, Diakonia Ewangelizacji Rodzin, Centrum Duchowości, Szkoły Nowej Ewangelizacji działające od trzech lat w naszej archidiecezji, Jezusa Miłosiernego w Rybniku, Rafael w Rudzie Śląskiej, Wspólnota Winnica Śląska Galilea, Szkoła Nowej Ewangelizacji, która od osiemnastu lat działa w naszej archidiecezji, Zacheusz, dwie szkoły, filie z Cieszyna w Chorzowie i w Panewnikach. Droga neokatechumenalna, która podejmuje bardzo konkretną ewangelizację indywidualną i ewangelizację od domu do domu, Stowarzyszenie w Służbie Nowej Ewangelizacji Kahal, Wspólnota Przymierze Rodzin Mamre, szczególnie Diakonia Ewangelizacji, Legion Maryi Odnowa w Duchu Świętym, Focolari, wspólnoty parafialne, Noware, Wspólnota Czwartkowa z Chorzowa, Wspólnota Dobrego Pasterza, projekt Światło w Familoku. Dziękuję za prowadzenie rekolekcji kerygmatycznych, ewangelizacji w parafiach i w szkołach. Dziękuję za wszystkie indywidualne ewangelizacje na ulicach, randki małżeńskie, ewangelizację Mariacka Bless Night, kursy Alfa, kursy Nowe Życie, noce konfesjonałów, nocne pielgrzymki ekstremalne młodzieży. Dziękuję za programy Nawigacja w Rodzinie, warsztaty Biblia i Finanse, kursy Alfa młodzieżowe i prowadzenie archidiecezjalnego Święta Młodych. Warto powiedzieć, że na wiosnę tego roku w dwunastu środowiskach, które podjęły się prowadzenia kursów Alfa, pierwszego kursu ewangelizacyjnego, każdy z nich miał od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu uczestników, a w dwóch weekendach we wspólnotach około sześćset osób na jednym weekendzie mogliśmy przeżywać tam spotkanie żywego Kościoła wiary i powrotu tych ludzi. Szkoła Nowej Ewangelizacji w roku dwa tysiące czternastym w naszej archidiecezji przeprowadziła kursy dla około tysiąc dwieście osób. Powiedzmy sobie szczerze, że żyjemy w fascynujących czasach nowej ewangelizacji, kiedy to możemy być świadkami naocznymi tych, którzy po latach wracają do wspólnoty Kościoła. Kiedy widzimy, że głoszenie Jezusa Chrystusa, kiedy widzimy, że głoszenie kerygmatu to działa.
Która jest godzina? W archidiecezji jest dzisiaj godzina nowej ewangelizacji. Dla Kościoła, dla Kościoła katolickiego, dla naszej archidiecezji teraz jest godzina nowej ewangelizacji. Dziękuję bardzo.